Witam serdecznie. Wracamy dzisiaj do naszej tablicy y, wspomnień y, naszych sympatycznych pacjentów. Y, chciałam powiedzieć o Lucjanie. Y, pewnie część z Was zna Lucjana, ponieważ Lucjan bardzo intensywnie udziela się na mm, mediach społecznościowych, prowadzi swojego fanpage'a, y, więc y, myślę, że y, może części z Was jest znany. Y, Lucjan razem ze swoją siostrą trafili do nas rok temu na wiosnę jako maluteńkie kocięta trzytygodniowe. Ktoś je znalazł na działkach, nie wiadomo, czy matka je porzuciła, czy coś matce się stało, no w każdym razie były wygłodniałe, wymarznięte. Trafiły do nas i tak się fajnie złożyło, że Lucjan razem z siostrą wykarmiła ich nasza koteczka, która z kolei była też, trafiła do nas zupełnie przypadkowo, szara kotka Anastazja. I Anastazja ich przysposobiła i ich odkarmiła, wychowała i matkowała jeszcze długo, długo. W sumie tak naprawdę do tej pory Lucjana mm, troszczyła się o niego i przynosiła mu myszki. To był dosyć taki ciężki rok, ponieważ wtedy mieliśmy epidemię panleukopenii w lecznicy i dużo kociąt po prostu chorowało i umierało. Na szczęście te dwa nam się udało uratować. Siostra Lucjana znalazła fajny dom, natomiast Lucjan jest u nas, dobrze się miewa, pracuje z nami w gabinecie. Znalazł sobie teraz drugi dom, mieszka na dwa domy, bo się zakochał, więc chodzi do sąsiadów i tam u nich się sobie żyje. Więc taka była historia Lucjana, mówię, miał mamę, wykarmiła ich i to było tak wspaniale popatrzeć, jak ona się o te kociaki troszczy. Także to jest historia naszego Lucjana.